Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu trzynastego porządku obrad. Informacja o stanie bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie powiatu kolskiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bardzo proszę, informację przedstawi pełniący obowiązki komendanta Policji w Kole, pan Jacek Pręcki. Bardzo proszę.
Dziękuję uprzejmie. Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie Starosto. Chciałbym przedstawić tutaj informację, sprawozdanie stanu bezpieczeństwa na terenie powiatu kolskiego za rok miniony. Wiem, że Szanowni Państwo taką informację otrzymaliście, zapoznaliście się, dlatego też tutaj chciałbym w sposób w miarę syntetyczny skupić się na najważniejszych obszarach tej informacji. Ewentualnie, jeżeli będą pytania, to, to oczywiście z chęcią na nie odpowiem. Szanowni, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o kolską jednostkę, swoje zadania realizowaliśmy w oparciu, tak skrótowo oczywiście, o następującą strukturę. W ramach komendy posiadamy Wydział Prewencji, Wydział Ruchu Drogowego, Wydział Kryminalny, nowo utworzony Wydział Ogólny oraz jednostki terenowe, czyli komisariat Policji w Kłodawie oraz posterunki Policji w Dąbiu i w Babiaku. Tutaj chciałbym również nadmienić na, na, na początku, że zadania, które realizujemy w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym trzecim, ukierunkowane są priorytetami Komendanta Głównego Policji, a te zadania dotyczą w szczególności zwalczania kluczowych rodzajów przestępczości, w tym cyberprzestępczości. No jest to w obecnym czasie, można tak powiedzieć, szczególnie uciążliwa taka przestępczość. Zwiększenie skuteczności policji poprzez wdrażanie nowoczesnych rozwiązań właśnie technologicznych, podniesienie efektywności naszych działań w celu realizacji oczekiwań społecznych oraz zapewnienie optymalnych warunków pełnienia służby pracy funkcjonariuszom i pracownikom policji. Jeżeli chodzi o podsumowanie pracy pionu kryminalnego, Szanowni Państwo, omawiając pracę tego pionu, chciałbym poinformować, że w roku minionym na terenie całego powiatu jednostka kolska przeprowadziła ogółem ponad tysiąc postępowań przygotowawczych, dokładnie tysiąc siedemdziesiąt cztery postępowania przygotowawcze. Jeżeli chodzi o wskaźnik wykrywalności ogólnej przestępczości, uzyskaliśmy ją na poziomie osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć procent. Natomiast wykrywalność przestępstw kryminalnych wyniosła osiemdziesiąt i dwie dziesiąte procent. Na terenie całego powiatu w roku ubiegłym stwierdziliśmy łącznie tysiąc czterysta trzydzieści trzy przestępstwa. Wobec czterystu dwudziestu trzech osób skierowano akty oskarżenia, natomiast wobec szesnastu osób Sąd Rejonowy w Kole zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania. Co tutaj też ważne, dwustu pięćdziesięciu sprawców zostało ujętych, zatrzymanych na gorącym uczynku popełnienia przestępstwa. Szanowni Państwo, generalnie stwierdziliśmy w siedmiu kategoriach przestępstw, tych najbardziej uciążliwych społecznie, a więc jeżeli chodzi o uszczerbek na zdrowiu, bójka, pobicie, rozbój, kradzież rozbójnicza, kradzież cudzej rzeczy, kradzież samochodu, kradzież, włamanie i uszkodzenie rzeczy, generalnie spadek wszczęć postępowań przygotowawczych, dynamikę ujemną. Jedynie w kategoriach rozbój, kradzież rozbójnicza i uszkodzenie rzeczy mamy dynamikę dodatnią, czyli nastąpił wzrost wszczęć w tych kategoriach. Aczkolwiek jeżeli chodzi o rozbój, kradzież rozbójnicza, wykrywalność kształtowała się na stuprocentowym poziomie, a w kategorii uszkodzenie rzeczy pomimo wzrostu dynamiki wszczęć wykrywalność, czy wykrywalność ukształtowała się na granicy sześćdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych procent. W zakresie zwalczania przestępczości gospodarczej, Szanowni Państwo, zostało wszczętych łącznie dwieście osiem postępowań przygotowawczych, w których stwierdzono dwieście osiemdziesiąt jeden czynów przestępczych o charakterze gospodarczym. Wykrywalność przestępstw gospodarczych uplasowała się na poziomie osiemdziesiąt jeden i dwie dziesiąte procent. Funkcjonariusze referatu do walki z przestępczością gospodarczą polskiej jednostki ujawnili i zabezpieczyli na terenie powiatu kolskiego ponad dwa tysiące sześćset sztuk papierosów, ponad trzy tysiące sześćset kilogramów tytoniu bez polskich znaków akcyzy, co stanowiło uszczuplenie na szkodę Skarbu Państwa w kwocie ponad czterech milionów złotych. Zrealizowaliśmy cztery sprawy dotyczące przestępczości korupcyjnej. Odzyskaliśmy utracone mienie o wartości blisko dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych oraz dokonaliśmy zabezpieczenia mienia na poczet przyszłych kar o charakterze majątkowym w kwocie milion pięćset siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście szesnaście złotych. Realizowaliśmy, jeżeli chodzi o pion kryminalny, działania o charakterze operacyjno-prewencyjnym, zwiększaliśmy ilość służb w okresach weekend, weekendowych, świątecznych, typowaliśmy miejsca zagrożone przestępczością i obejmowaliśmy te miejsca bieżącym bądź stałym nadzorem. Jeżeli chodzi o przestępczość nieletnich, W roku ubiegłym ujawniono dziewiętnaście osób nieletnich, którzy pope-, które te osoby popełniły łącznie dwadzieścia sześć czynów karalnych. Wobec osób nieletnich, no nie mówimy tu o przestępstwach, a o czynach karalnych. Te czyny karalne dotyczyły przestępstw o charakterze narkotykowym, kradzież, kradzieże, uszkodzenia rzeczy, jak również uszczerb-, uszczerbki na zdrowiu, kradzieże z włamaniem, rozboje, bójki, pobicia. Generalnie osoby nieletnie głównie dopuszczają się przestępstw przeciwko mieniu, życiu i zdrowiu. Zespół do spraw nieletnich i patologii Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Kole skierował w ubiegłym roku czternaście wniosków w sprawach o demoralizację do sądu oraz przeprowadził czternaście rozmów profilaktycznych z osobami nieletnimi. Jeżeli chodzi o prze-, przejawy demoralizacji, najczęściej ujawniliśmy spożywanie alkoholu, samowolne opuszczanie miejsca odbywania kwarantanny. Wystosowaliśmy również trzydzieści cztery wystąpienia do Sądu Rejonowego w Kole o wgląd w sytuację rodzinną. Przeprowadziliśmy, Szanowni Państwo, czterysta jeden spotkań profilaktycznych z dziećmi i młodzieżą, rodzicami, pedagogami, między innymi na temat przepisów prawnych, szkodliwości działania narkotyków, dopalaczy, alkoholu oraz na tematy związane z cyberprzestępczością. Jeżeli chodzi jeszcze o osoby nieletnie, popełniły one trzydzieści cztery wykroczenia, o dwadzieścia trzy wykroczenia więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym i najwięcej tych wykroczeń dotyczyło kradzieży mienia. Jeżeli chodzi o pion prewencyjny, Szanowni Państwo, funkcjonariusze kolskiej jednostki ujawnili ogółem osiem tysięcy osiemdziesiąt siedem wykroczeń. Wobec sześciu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu jeden sprawców wdrożono postępowanie mandatowe, siedemset osiemdziesiąt jeden interwencji zakończyło się na poziomie pouczenia, <clears throat> przepraszam, a w trzystu trzydziestu czterech przypadkach skierowano wnioski o ukaranie do Sądu Rejonowego w Kole. W kolskiej jednostce łącznie zarejestrowano tysiąc pięćset dziesięć postępowań w sprawach o wykroczenia i było to o blisko trzysta spraw więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym. Najwięcej wykroczeń dotyczyło naruszeń bezpieczeństwa i porządku komunikacji, kradzieży mienia oraz uszkodzenia rzeczy. Jeżeli chodzi o wnioski kierowane do sądu, najwięcej tych wniosków dotyczyło kradzieży mienia, naruszenia bezpieczeństwa, ponad sto pięćdziesiąt cztery i piętnaście uszkodzenie rzeczy. Wykrywalność wykroczeń wyniosła blisko sześćdziesiąt procent. Niestety nastąpił spadek o osiem i pół procent w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego. I tu mogę, mogę tylko powiedzieć, iż ten spadek no, odnotowaliśmy głównie z tego powodu, iż Bardzo często zawiadomienia o popełnieniu wykroczenia otrzymujemy po naprawdę długim okresie od samego zaistnienia wykroczenia, co powoduje, iż bardzo często tracimy materiał, który dowodowy, który mógłby nam przydać się, który moglibyśmy wykorzystać w naszej pracy wykrywczej, jak monitoring, ewentualne ustalenia co do świadków i tak dalej. W roku ubiegłym nie odnotowaliśmy i nie zabezpieczaliśmy w związku z tym imprez masowych, jakie odbywały się w latach poprzednich na terenie powiatu. Łącznie przeprowadziliśmy siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt interwencji, z czego czterysta sześćdziesiąt siedem dotyczyło zgłoszeń interwencji domowych, sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa interwencji publicznych i trzydzieści jeden to interwencje związane z innymi zgłoszeniami. Czas reakcji na zdarzenia w roku minionym, tak zwane interwencje pilne, czyli związane z zagrożeniem życia, zdrowia, mienia, wynosił osiem minut trzydzieści trzy sekundy przy zakładanym czasie reakcji na poziomie jedenastu minut. Także ten średni czas reakcji ponad osiem minut, niecałe dziewięć. Uważam, że plasował nas bardzo wysoko jako jednostkę, jeżeli chodzi o, o, o ten czas reakcji, dotarcia na miejsce i podjęcia naszych działań. Działania profilaktyczne. Prowadziliśmy szereg działań, szanowni Państwo, profilaktycznych, między innymi z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną w Kole, Państwową Inspekcją Pracy, Kasą Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, Powiatowym Inspektoratem Weterynarii, Polskim Czerwonym Krzyżem, ośrodkami profilaktyki pomocy rodzinie, ośrodkami pomocy społecznej oraz realizowaliśmy między innymi programy jak Bezpieczna droga do szkoły, Bezpieczne ferie, Bezpiecznie na działce, Nie daj, nie daj szansy złodziejowi, oznakuj swój rower, Bezpieczne wakacje, Razem bezpieczniej, Bezpieczny senior. To są tylko przykładowe działania, które realizowaliśmy, mając na celu zapobieganie przestępstwom i generalnie czynom zabronionym. Realizowaliśmy również nasze działania profilaktyczne w lokalnej telewizji, prasie, portalach internetowych oraz na stronie internetowej Komendy Powiatowej Policji w Kole. Bardzo często poruszaliśmy tematykę narkotyków, dopalaczy oraz oszustw popełnionych metodą szczególnie na wnuczka lub tak zwanego policjanta oraz cyberprzestępczości. Na bieżąco również współpracujemy tutaj z panem komendantem, z Państwową Strażą Pożarną, z druhami ochotnikami, gdzie jeszcze raz, panie komendancie, dziękuję za tą współpracę, bo zawsze możemy tutaj na pana komendanta, funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej oraz druhów ochotników liczyć. Ta bieża-, współpraca jest bieżąca, również w zakresie profilaktyki, także jeszcze raz z tego miejsca dziękuję.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na drogach, pan komendant tutaj Państwowej Straży Pożarnej już odniósł się oczywiście z, ze swojego jakby punktu widzenia, natomiast ja uzupełnię tę informację. Niestety w roku ubiegłym odnotowaliśmy wzrost wypadków drogowych. Odnotowaliśmy czterdzieści dziewięć wypadków drogowych, w których zginęło osiemdziesiąt osób, a pięćdziesiąt zostało rannych. Odnotowaliśmy o dwa wypadki więcej. Niestety. I ofiar śmiertelnych również było więcej, o trzy osoby więcej. Liczba osób rannych zwiększyła się o pięć. Najwięcej zdarzeń drogowych odnotowaliśmy na drodze krajowej dziewięćdziesiąt dwa, a ich przyczyną było nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, niedostosowanie prędkości do warunków ruchu oraz niestety odnotowaliśmy wzrost ilości kolizji drogowych o dwieście czternaście w stosunku do zdarzeń z roku dwa tysiące dwudziestego. Głównymi przyczynami, przyczynami kolizji drogowych było nieustąpienie pierwszeństwa przejazdu, niezachowanie bezpiecznej odległości między pojazdami i niedostosowanie prędkości do warunków ruchu. Należy wspomnieć również o zdarzeniach drogowych, niestety z winy niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli między innymi pieszych, a głównymi przyczynami tych zdarzeń drogowych to było wchodzenie, nieostrożne wchodzenie na jezdnię przed jadący pojazd oraz poruszanie się po zapadnięciu zmroku poza obszarem zabudowanych bez obowiązkowych elementów odblaskowych. Jak sami wiemy, takie elementy odblaskowe w znaczący sposób poprawiają bezpieczeństwo, widoczność na drodze i między innymi w naszych akcjach profilaktycznych również skupiamy się na, na, na tych elementach odblaskowych, przekazywaniu również w ramach takiej akcji elementów odblaskowych dzieciom, młodzieży, osobom starszym, aby, aby taką widoczność podnieść, podnieść świadomość społeczną w tym zakresie, a przez to obniżyć ilość tych zdarzeń drogowych. Policjanci Wydziału Ruchu Drogowego Kolskiej Jednostki ujawnili łącznie sto osiemdziesiąt pięć osób prowadzących pojazdy pod wpływem alkoholu, z czego sto dwie osoby kierowało pojazdami w stanie nietrzeźwości, a osiemdziesiąt trzy w stanie po użyciu alkoholu. Oznacza to wzrost o pięćdziesiąt trzy osoby więcej, jeżeli chodzi o pięćdziesiąt, pięćdziesięciu trzech kierujących więcej pod wpływem alkoholu. Przeprowadziliśmy ponad osiem tysięcy sześćset badań stanu trzeźwości użytkowników, uczestników ruchu drogowego.
Natomiast nietrzeźwi kierujący spowodowali trzydzieści dwa zdarzenia drogowe, w tym dwa wypadki i trzydzieści kolizji drogowych. W ramach Wydziału Ruchu Drogowego prowadzimy również szeroko zakrojone działania profilaktyczne wśród dzieci i młodzieży, promujące bezpieczne zachowania na drodze. Przeprowadziliśmy szereg działań własnych, działań i akcji kontrolno-prewencyjnych, między innymi Bezpieczna droga do szkoły, bezpieczeństwo w drodze do szkoły, po wakacjach, bezpieczne wakacje, bezpieczne ferie. Realizowaliśmy działania profilaktyczne dotyczące bezpiecznego poruszania się na urządzeniach wspomagających ruch, a więc wrotki, deskorolki, hulajnogi, podczas przemieszczania się do miejsc wypoczynku oraz powrotu. Realizowaliśmy działania weekendowe, kampanię Twoje światło, nasze bezpieczeństwo, Widzieć, być widocznym oraz działania profilaktyczne w, dotyczące relacji pieszy kierujący pojazdem. Nawiązano współpracę ze stacjami diagnostycznymi na terenie powiatu w celu sprawdzeń poprawności działania oświetlenia. Realizowaliśmy działania profilaktyczno-edukacyjne, mające, tak jak wspomniałem, na celu uświadomienie społeczeństwa osób w zakresie konsekwencji niestosowania elementów odblaskowych po zmroku. Realizowaliśmy działania na drodze Patrz i słuchaj, świeć przykładem i szereg, szanowni Państwo, innych działań, których tu już nie będę wymieniał, bo to są ujęte również w sprawozdaniu, natomiast, natomiast no, angażujemy się, żeby w sposób szczególny przede wszystkim profilaktyka i uświadamianie społeczeństwa. Szanowni Państwo, ponad tysiąc trzysta wykroczeń zostało popełnionych w rejonie przejść dla pieszych, a i odnotowaliśmy może, odnotowaliśmy ponadto dziewięćdziesiąt osiem naruszeń związanych z przekroczeniem prędkości powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę w, w terenie zabudowanym, w obszarze zabudowanym, co skutkowało obligatoryjnym zatrzymaniem uprawnień do kierowania pojazdami. Wydział, policjanci Wydziału Ruchu Drogowego opiniowali trzydzieści cztery projekty modernizacji dróg, bo to również leży w zakresie naszych kompetencji, oraz skierowano dziesięć wystąpień o zmianę organizacji ruchu. I na zakończenie, Szanowni Państwo, chciałbym króciutko podsumować współpracę z władzami samorządowymi i dziękuję tutaj za e, tą pomoc, e, jak również współpracę z Państwa strony, na którą zawsze możemy liczyć, e, pomoc i współpracę ze strony tutaj e, Szanownej Rady, e, Państwa Radnych, jak i Pana Starosty. Z tego miejsca dziękuję za wsparcie, jakie otrzymaliśmy i na jakie zawsze możemy, jeszcze raz to chcę podkreślić, liczyć.
W roku minionym kolska jednostka uzyskała wsparcie ze strony organów samorządowych na poprawę bezpieczeństwa oraz zapewnienie optymalnych warunków pełnienia służby w kwocie ponad dwieście dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Było to wsparcie finansowe i rzeczowe w takiej, takiej wysokości. To wsparcie przyczyniło się do poprawy warunków pracy służby policjantów, pracowników policji oraz obsługi interesantów obywateli, głównie poprzez wymianę sprzętu kwaterunkowego, doposażenie pomieszczeń biurowych. Za to serdecznie tutaj dziękuję Państwu radnym, Radzie tutaj i Panu staroście. Wsparcie uzyskaliśmy ze strony również gminy Rzeko-, gminy Grzegorze, Stowarzyszenie, Stowarzyszenia Bezpieczny Powiat Kolski, co również pozwoliło na doposażenie oraz remont pomieszczeń komendy, jak również wsparcie ze strony gminy Koło. Wsparcie przekazane przez gminy Kłodawę, Kościelec, gminę miejską Koło pozwoliło na zakup dwóch nie, nieoznakowanych radiowozów, w tym jednego klasy S U V, co również poprawiło możliwości transportowe kolskiej jednostki, jak i przede wszystkim dyspozycyjność i mobilność funkcjonariuszy. Również mogliśmy liczyć na przychylność władz gmin Dąbie, Olszówka i przekazane wsparcie finansowe, środki finansowe pozwoliły na modernizację w obrębie posterunku policji w Dąbiu. Szanowni Państwo, to naprawdę tak w telegraficznym skrócie przekazałem informacje dotyczące stanu bezpieczeństwa. Jeszcze raz z tego miejsca dziękuję Państwu za, za to wsparcie, na jakie zawsze możemy liczyć jako polska jednostka. Jeżeli są pytania, mogę odpowiedzieć, to bardzo proszę.
Dziękuję bardzo panu komendantowi. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Czy są może jakieś pytania, czy, czy jakieś, no, po prostu, czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Tak to zapytam. Dziękuję, nie widzę. Tak,
To ja, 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 panie przewodniczący.
tak, bardzo proszę, pan starosta.
No nie, no nie, nie, nie sposób się nie odnieść do tego, co przedstawił nam pan komendant Jacek Brzęcki.
Nie no.
No bardzo bogata informacja i tak naprawdę myślę, że mocno uświadamiająca wszystkim, którzy słuchają w tej chwili tej, tej, tej sesji, tej informacji o skali zaangażowania kolskiej policji w działanie na rzecz bezpieczeństwa na terenie powiatu kolskiego. Ja nie miałem wątpliwości nigdy o tym, że komenda i funkcjonariusze policji to są bardzo zaangażowani, dobrzy policjanci i z którymi się doskonale współpracuje.
I pewnie powielę te, te dobre słowa o, o kolejnej służbie, ale tak tutaj w Kole jest. Co, z czego ja jestem najbardziej chyba dumny, bo, bo właśnie ta współpraca służb i pomiędzy służbami, ale i służb z zarządzaniem kryzysowym, jeszcze raz powtórzę, jest tutaj wyjątkowo dobra i klimat do pracy jest naprawdę dobry. I tutaj, panie komendancie, również chciałem panu podziękować za, za tą współpracę. Dziękuję komendantowi Pankowskiemu, który w tamtym roku też kierował jednostką, bo słuchajcie, szanowni państwo, my praktycznie spotykamy się od ręki na co dzień i za każdym razem, jeżeli tylko wymaga tego sytuacja, jesteśmy dostępni dla siebie w każdym momencie, ale też poza tym, że jesteśmy dostępni, tak naprawdę tutaj wybrzmiało zarówno z ust jednego pana komendanta, jak i drugiego, staramy się wspierać siebie nawzajem. I, i to jest chyba największa wartość tej naszej współpracy, że nie jest tak, że jeżeli ktoś ma problem, to reszta tylko wysłucha i, i nic z tym nie robi. Wręcz przeciwnie, każdy z nas wnosi, co może, jak może zareagować, jak może wesprzeć służbę. I za tą współpracę, panie komendancie, również chciałbym, żeby funkcjonariuszom policji wszystkim podziękować, bo to jest dobry wzorzec. Śmiem powiedzieć również, że dla całej Wielkopolski to, jak te nasze służby współpracują. A z panem komendantem to my się widzimy co najmniej raz w tygodniu i, i myślę, że już wiele rzeczy o tej naszej współpracy, przyszłości naszej współpracy wiele sobie omówiliśmy i, i sądzę, że panie komendancie, to na pewno będzie dobry okres działalności tutaj naszych sztabów zarządzania kryzysowego, ale i samej Rady Powiatu z Komendą Powiatową Policji. Jeszcze raz dziękuję i gratuluję takiego dobrego roku z takim zaangażowaniem.
Panie starosto, jak można, bardzo dziękuję za te ciepłe, miłe słowa, dziękuję za te cenne tutaj słowa, za to cenne podsumowanie. Oczywiście powiem tak, tylko pozostaje mi po raz kolejny deklarować tą współpracę, gotowość do działań tutaj na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców i, i jesteśmy otwarci, także zawsze jesteśmy i stoimy na straży tutaj bezpieczeństwa mieszkańców i jesteśmy tutaj gotowi do współpracy. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję panu komendantowi. No tak to właśnie jest, że podstawą sukcesu jest właśnie dobra współpraca i myślę, że równie dobrze mogę to powiedzieć tutaj o naszej grupie, o grupie radnych. Bardzo mi miło, że tak to właśnie wygląda, że jest właściwie prawie że jeden głos i oby tak zostało. Jeszcze raz dziękuję bardzo, wszystkiego najlepszego dla, dla wszystkich podopiecznych pana komendanta.
Dziękujemy. Ja tylko przedsta- znaczy przedstawię, powiem tyle, że informacja o stanie bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie powiatu kolskiego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jest przyjęta przez aklamację.